Coś szalonego się dzieje tutaj na Emaar Beachfront. Milena Sadowska z kawą rusza do taksówki. Dokąd zmierzasz, Milenko?
Do dżungli.
Where is your dog? To the jungle.
Kotku, musisz mi pomóc.
Dobra, już, już, już. To już otwieramy, kochanie. Siadaj. Siadaj i bądź happy. Moi drodzy, tylko szybki update, bo jesteśmy w Dubaju, już jesteśmy po yacht party, po świętach w Polsce, ale Milenka nagle poczuła się nie najlepiej, poczuła się przeciążona tym wszystkim, bo wyprzedaliśmy też cały stok Mili Sadowski i mówi, że dopóki nie odpocznie w dżungli i na rajskiej plaży, to nie będzie miała spokoju. Dlatego też ruszamy w tę podróż. Zostańcie z nami. Właśnie takie będę widzieć koniec materiału.
Nie mogę się doczekać, słuchajcie, mamy teraz taki trip. Lecimy w końcu na wakacje. I po prostu się tak cieszę. Naprawdę bardzo, bardzo, ale to bardzo tego potrzebowałam od dłuższego czasu, dlatego że ten rok, poprzedni rok był naprawdę mega intensywny dla mnie, dla nas w ogóle, bo bardzo dużo włożyliśmy pracy i w perfumy, eliksiry Mili, i w organizację Sylwestra na jachcie w Dubaju i po prostu naprawdę kosztowało nas to bardzo dużo i nerwów, i energii, i stresu. Powiem wam, że jak się obudziłam dzień po Sylwestrze, to normalnie się czułam, jakby ktoś wypiął wtyczkę ze mnie. Byłam tak wyssana po prostu z energii, bo już zeszły te wszystkie emocje w ogóle tak jakby po tym całym roku i czułam się naprawdę źle. I po prostu obudziłam się z taką myślą, muszę lecieć na wakacje.
Dieta prawdziwej księżniczki zaczyna się od przysłaniania ust, kiedy się rozmawia. To jest prawdziwa księżniczka.
Jak ja jem, to ja nie będę ci odpowiadać.
Wiem, ale pokaż, co jesz.
Ty ugryź. Tutaj najlepiej, ale nie tak dużo, kawałek. <laughs> Mega, co? Ja wam powiem, że uwielbiam przed samolotem zjeść McDonalda, dlatego że idę spać po prostu.
Idziesz spać.
Jak ja sobie zjem McDonald'sa, to ja zaraz po tym McDonald'sie to ja jestem taka śpiąca i prześpię cały lot, więc uwielbiam to.
A ja będę jadł kanapkę z tuńczykiem.
Gdzie my jesteśmy? Gdzie my jesteśmy? Zgadujcie, moi drodzy. Jezu, aż strach pomyśleć, ile on będzie chciał pieniędzy za tą podwózkę teraz.
Przecież to wygląda jak hotel, a najlepsze jest to, że jesteśmy sami we dwójkę.
O, czeka na nas pani tam.
Patrzcie, jak pięknie, Jezus Maria, ale super.
Nice.
I fajnie, od razu z uśmiechem.
Hello, hi sir. Amazing place.
Come here.
So beautiful, wow.
To dla nas, słuchajcie.
Milenka, ty to jest ten, złoty, a skromny.
Pięknie, zobaczcie, ale super.
Nuts. Coconut? A za tą taksówkę trzeba było dać 6700 tutejszych pieniędzy. Ja mu dałem 7, czyli 300 tipa miał. I on do mnie mówi, tylko 300? Who is the owner of this house? President of Sri Lanka?
No, he's Desh Bannahaka.
Who?
Desh Bannahaka. He's in Switzerland now. He's a software engineer.
Aha. From Switzerland.
Yeah.
Wow. Oh, I can shoot with this, right?
Wow.
Yes?
I can prepare for you Sri Lankan string hoppers, okay? Red rice, milk rice, and veggie omelette, and
Omelette?
yeah, veggie omelette.
Oh.
And I can give you seasonal fruit plate for you.
Już jesteśmy przygotowani do spania. Mamy tutaj nasze bagaże i wybraliśmy jedzonko na jutro, czyli śniadanie i obiad, bo zjemy to w tej willi. Tutaj ta pani przygotowuje te posiłki. A co do wieczora, no to zobaczymy, czy też będziemy chcieli jeść tutaj, czy będziemy chcieli gdzieś sobie pojechać. Mega jest, co?
<laughs> No.
Taka dżungla.
Mega, mega. Tutaj można byłoby całą rodzinę ściągnąć i się bawić. W następnym roku święta robimy tutaj.
No. Tak, dokładnie.
<laughs>
Wow, ty się już wylegujesz.
Ja już tutaj uziemiam się.
Uziemiasz. Popatrz, ile tutaj żabek. Zobaczcie, jak wygląda nasza kuchnia. To jest kuchnia, w której panie przygotowują <laughs> jedzonko. I tutaj zobaczcie, jest taki chlebuś. Hello!
Hello.
<laughs> Zobaczcie na to. To jest taki chlebuś, który tutaj panie przygotowują na liściach bananowca. I ja już jeden zjadłam przed chwilą i po prostu jest taki pyszny, naprawdę super wygląda. A tutaj jest coconut milk, jest?
Milk rice.
A milk rice.
Yeah. This is Sri Lankan traditional dish.
No, widzicie? Takie coś.
Sri Lankan traditional dish.
O, Sri Lankan traditional. I tak to wygląda. Też bardzo ładnie, ale w ogóle ten chlebuś jest naprawdę taki pyszny. Na razie panie tutaj robią takie przystaweczki, bo będziemy mieć zaraz jajka, wszystko, całe takie duże śniadanie. Ale po prostu chciałam wam pokazać, żebyście zobaczyli, jak to fajnie wygląda. Że w takim domku po prostu, wśród takiej dżungli, w sumie to jest całe to, co widzicie, to jest nasz ogród. Patrzcie, ile tutaj jest roślinności. Niesamowite są te palmy, są tak duże, ja po prostu chyba nigdzie nie widziałam tak bujnych i dużych palm jak tutaj. Zobaczcie, jak pięknie.
I will show you. Come with me.
Like massage?
Yes, massage.
Ah, massage. And you also do yoga here?
Yes, but ma'am, I will tell you something. This is a new villa. Okay, we opened just 2 months.
This villa?
Yeah, yeah.
Just 2 months? Wow.
And do you know you are our second Airbnb guest?
Second?
Yeah.
Wow!
So you so special to us.
Wow, zobaczcie, jesteśmy dopiero drugimi gośćmi tutaj w tej willi. A, like, i tutaj, zobaczcie, i tutaj robią masaż. It looks very nice. And what is here?
Bo to wygląda... Wiecie, jak to wygląda?
And
What is this? For people to when they dead.
yeah. Yes, yeah.
Czyli zobaczcie, czyli tutaj jest w ogóle już trumna od razu. <laughs> Ciekawe, co? Mają tutaj zwyczaje.
Oil massage.
Nie mogę po prostu wierzyć w to, że tutaj to wszystko, co widzicie, to jest jeden wielki ogród. Jeden wielki po prostu ogród. Niesamowite. Nie mogę uwierzyć, że tak jest ogromny i jest tyle roślin tutaj i tego wszystkiego. A zobaczcie, co pan Iman tutaj robi. <laughs> Pod parasolką sobie leży. Pan ci rozłożył taką parasolkę? <laughs> No wygląda to bardzo ciekawie, powiem ci. Widać, że masz chill. To jak on się nazywał? Szczęka?
Hulk?
Nie. Ten, co jak zobaczył kobietę, to mu szczęka opadła tak do samej ziemi.
A, maska!
Maska!
Tak jest!
Szedłeś jak maska.
Bugi!
<laughs>
Tak.
Ja pierdzielę.
<laughs> Maska to jest mój ulubiony bohater.
No i właśnie tak mi się skojarzyło, że identyko.
Tak, to powiedz o tych dzikusach, jak to było? O.
O dzikusach była taka sytuacja, że bardzo mało spaliśmy. Tak naprawdę poszliśmy spać o godzinie 5 nad ranem i ja w ogóle nie mogłam w nocy spać. I o godzinie 8 rano tutejszego czasu obudziło mnie taka jakby w oddali taka muzyka, takie, wiesz o co chodzi, takie tu, tu, tu.
Tak. Ja nie słyszałem tego, ale...
Ty sobie spałeś, a ja po prostu mówię, nie, no specjalnie z Dubaju przyleciałam tutaj, żeby odpocząć, żeby posłuchać śpiewu ptaków i po prostu słyszę jakąś muzykę, no nie?
Tak.
Wstałam, mimo że miałam zaklejone oczy tak, że nie mogłam w ogóle, wiesz, okropnie się czułam, ale mówię, nie, muszę, idę tam po prostu, idę i wyjaśnię tą sytuację, no nie? Ale ja wiedziałam, że to nie stąd, tylko gdzieś spoza.
No.
Ale od razu pomyślałam, że podejdę tam po prostu i poproszę o ściszenie, bo nie możemy spać. No dla mnie na przykład to nie jest nic dziwnego. I właśnie opowiadałam ci przed chwilą, że ja zostałam tak wychowana, bo mój tata taki jest.
On nigdy się nie bał podejść, zapytać. Nawet jakby się ktoś nie zgodził, to zawsze mi mówił, że nigdy nie szkodzi zapytać albo poprosić o coś. Czy ktoś może coś dla ciebie zrobić. Dlatego ja jestem nauczona i czasami się Emil ze mnie śmieje, że ja się wysługuję ludźmi po prostu. <laughs> Ale wiesz, ja mam po prostu...
Tylko mną, tylko mną.
Ja mam takie podejście, że nigdy nie zaszkodzi zapytać albo poprosić. No jak ja tutaj zeszłam, no to okazało się, że ta muzyka jest z wiaty z sąsiedztwa obok. No ale przyszłam tutaj, widzę, że w naszej wiacie, która jest na terenie naszej willi, panie robią śniadanie. Więc <laughs> i tam był taki pan.
I tam był taki Paweł.
Poszłam tam do tych pań i mówię, madam, że ta muzyka jest za głośno.
Aha. Cannot this voice.
Ja nie mogę spać, nie?
No.
Czy możemy pójść, poprosić, żeby to wyłączyli albo chociaż ściszyli? A ona mówi, że madam, że tak ciężko, że my nie znamy tych ludzi, nie? Takie zdziwienie na jej twarzy, że no jak my możemy pójść, poprosić kogoś, żeby wyłączył u siebie właśnie, bo ona mówi, ty wiesz, mówi mi, wiesz co to jest?
Powiedzieć komuś, żeby wyłączył muzykę u siebie w biznesie.
I tam mi podała jakieś takie srilańskie słowo. Ja mówię, nie wiem, co to jest? Ona mówi, to jest taki biznesmen. Biznes, oni chyba sprzedają warzywa.
No.
I dla niej to jest, wiesz, ktoś już tutaj jakaś osoba, wiesz, jak już ma biznes, to już nie jest jakiś zwykły ziutek, nie?
Persona. No, no.
Więc ona mówi, ja zapytam, tutaj jest też w ogrodzie jest taki pan do pomocy, więc mówi, proszę jego zapytać i on z panią pójdzie. No i podeszłyśmy do tego pana, ona mu wytłumaczyła po srilańsku, o co chodzi, a ten pan mówi, nie no, my nie możemy przecież pójść <laughs> i zapytać kogoś o ściszenie muzyki.
No.
I ja mówię w takim razie, to mówię, okej, to ja idę sama. No ale samą mnie nie chcieli też puścić, no bo nie wypada. No i ona mówi, dobra, no to chodźmy, zapytamy. Ja mówię, jeżeli się nie zgodzą, nie ma problemu. Ale może się zgodzą. No i podeszliśmy tam pod samo ogrodzenie, a tam, nie wiem, z 6 różnych chłopa i ona się zapytała, który jest właściciel. No i przyszedł ten właściciel, a ten właściciel taki, nie wiem, w sumie ci ludzie tutaj mogą mieć równie dobrze 25 albo 45 lat.
Albo 85.
Albo 85, nie jesteś w stanie poznać.
Taki mały dziczek, tak?
Taki mały, mały, taki napakowany gostek, uśmiechnięty. Ja się też uśmiechałam, bo mówię, zawsze dobrą energią możesz więcej zyskać, nie? I ta pani się zapytała i on tą główką tak pokiwał i mówi okej, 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 nie ma problemu, okej, okej.
Okej, no problem, madam.
Okej, no problem.
<laughs>
I ja mówię do tej obsługi, do tej pani, do tego pana, mówię, no widzicie, no co, zobaczcie, jakie to było proste. Tylko wystarczy zapytać. A po prostu ludzie nie są nauczeni tak i często są wychowani jak dzikusy.
No.
Więc to jest też bardzo dużo, uważam, kwestia wychowania. Bardzo dużo to jest właśnie kwestia wychowania, bo z racji tego, że mnie rodzice wychowali właśnie tak, że ja nigdy nie boję się podejść, zapytać nawet do obcych. Ja myślę, że większość ludzi nie podeszłaby i by po prostu przełknęła tą tabletkę goryczy, że ta muzyka gdzieś tam obok gra.
Dobra, Sadowska, skończyłaś, bo się rozkręciłaś.
Jak rozkręciłam, proszę mi tu, proszę pochwalić za moją historię.
<laughs> Już kamera się rozładowała. Brawo, brawo. Like my mom.
Ah,
Yeah.
Yes, yes.
ඔයාගේ අම්මා වගේලු aunty ඔයා?
Thank you.
My mom also wears this kind of dresses and a lot of gold.
ආහා.
God,
Gold.
gold.
Yeah, you like gold.
Yeah.
I like too much.
<laughs>
<laughs>
I let my gold there. <laughs> She took my gold.
No, I don't. <laughs>
Here, yes.
Yes.
<laughs>
Nawet tutaj ma pani złoto.
There is English, German, gold.
Yes.
Language.
<laughs>
Language.
<laughs>
Yes. Yes, yes.
What is your name?
Irani.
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 Yes.
Very nice, very nice.
Thank you.
Jak wstałeś, to taki duży.
Where is your beauty? Where is your daughter?
<laughs>
Yeah. Yes, 57.
Wstałem, bo tak siedziałem nieładnie.
57.
You are 57?
Wow!
Yeah, yes, this April 58.
Nobody will say.
Yeah.
Wow.
Wow!
What you drink?
Amazing! <laughs>
<laughs> Fruit.
Good.
Fruit?
Yeah, feel too much.
Wow! Too much fruit?
Yes.
That's why you look young. Because of fruit.
Thank you.
<laughs>
Very nice.
1, 2 days here?
Ile dni jesteśmy tutaj? Na
Few days. Few days.
2 days.
2, 3.
Alles so
Alles, alles.
<laughs> And you,
<laughs>
problem.
I...
Keine Probleme.
Sorry.
<laughs>
<laughs>
කොහමද ගම්පහ?
Ty po hindusku jeszcze nie mówisz? Tyle jesteś w Dubaju, jeszcze nie gadasz.
O Jezu, zobaczcie, pani nam niesie herbatkę.
It's in Gampaha, Gampaha nearby Colombo.
Ale herbatka fajna.
Ah.
Thank you.
This is
Ah, this is tea with milk.
This is tea with milk.
yeah.
Milk, yeah.
Milk.
Wow, this is with sugar.
Yeah.
Milk නේද? No.
Hmm?
මම යනවා කියන්න.
Dawaj, królu złoty.
She wanted to go.
Huh?
She wanted to go.
<laughs>
Friend house.
She wanted to go.
Yeah. Friend house.
Okay.
Yeah.
It was very nice to meet you.
Yes.
Yeah, thank you.
Very nice to meet you.
Ah. Okay.
Thank you. Thank you very much.
මේ ඔයා පොඩ්ඩක් මෙහෙ පෙන්නන්න එක්කන් යන්නලු කියලා කිව්වා.
Huh. Huh.
ලස්සන ඔය එක පැත්තේ.
Huh.
Okay.
Thank you, thank you.
Thank you.
See you, see you.
Very nice day. Okay, yeah.
Nice to meet you.
See you.
Turn beautiful.
You too, you too. <laughs>
<laughs> Thank you, bye, see you.
Okay, yeah. Bye bye.
Bye bye, see you.
Bye. Super, co?
No super, jeszcze jak odchodziła, to przytuliła ją, wiesz, i powiedziała do zobaczenia. Ale niesamowita kobieta, co?
Niesamowita, taką miała energię, że normalnie jak tu weszła, to jakby pokolorowała te wszystkie kwiaty tutaj wokół, nie?
Wow. Tak.
Yes.
This is coconut roti, I mean pol roti. We call it pol roti. You can try this with lunu miris. And this is milk rice.
Aha.
You can try this with lunu miris or coconut sambal.
This is like onion, yes?
Yeah, onion and chili.
Ah, and chili.
Yeah.
Spicy.
Spicy, very spicy. And this is Sri Lankan string hoppers. You can try this with egg gravy and coconut sambal.
O, zobaczcie.
Okay?
Zaraz będzie zimne.
I tutaj jest jajeczko i owoce.
This bread is amazing.
No. Ten chleb jest jak pewnie z tego twojego azerskiego pieca.
Tak.
Zobaczcie, cały mój układ nerwowy wyszedł tutaj na twarzy. Z tego, co się dowiedziałam od takiej znajomej pani doktor, to, że mnie wysypuje tutaj na skroniach i na policzkach, to jest stres. Właściwie to jest ten układ nerwowy, który się odkłada. Bo nie mam dużo na brodzie, nie mam też dużo na czole. Najbardziej, najgorsze są tutaj policzki, więc dlatego też postanowiłam przylecieć, <laughs> żebyśmy tutaj przylecieli po prostu gdzieś, gdzie jest natura. I powiem Wam, że teraz zrobiliśmy taką drzemkę i normalnie trochę mi się wycisza. Już jest trochę lepiej, no ale wiadomo, że to jeszcze nie to samo, co było przed. Zobaczymy. Fajnie, no. Hej!
A ja robiłem. 51% osób chciałoby pokonać strach, założyć swój biznes.